Cześć, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem się z Wami podzielić tematem, który już od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie, czyli podejście do pasji, podejście do zajawy. Co sprawia, że chcemy robić to, na czym nam naprawdę zależy. Zapraszam!
Mamy tutaj okaz youtubera rowerowego.
To jest właśnie przygotowany film, czym jest zajawka rowerowa. Na początku chciałem Wam mega podziękować za super odbiór poprzedniego odcinka, w którym opowiadam, jak wygląda szkolenie rowerowe ze mną. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zobaczcie, jak to wyglądało. Problem jest taki, że u mnie nie ma taryfy ulgowej.
Wysoko, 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 świetnie! I ciśnie!
Dawaj tego manuala jeszcze raz.
Lekko. Super!
Jak coś robi źle, to robi do momentu, kiedy będzie robił dobrze. Techniczny terrorysta, wybaczcie. Dawaj! Więc tak w poprzednim odcinku uczyłem Frostiego i jego ziomala jeździć na rowerze i na tej podstawie opowiadałem, jak wyglądają szkolenia ze mną. Link do tego filmu oczywiście znajdziecie w opisie. Zapraszam Was też na moją stronę internetową w w w kropka piotrek krajewski kropka p l. Tam znajdziecie wszystkie informacje dotyczące szkoleń. Zanim Wam opowiem o moim podejściu do zajawy, jeszcze dwie małe informacje. Od dwudziestego kwietnia czterysta dwadzieścia rusza nowa seria na moim kanale. Wraz z Szachimatem będziemy Wam przybliżali świat kolarstwa grawitacyjnego, kolarstwa górskiego w Polsce. Oczekujcie tej daty, bo wjeżdża całkiem fajny projekt, z którego na pewno będziecie mogli się bardzo dużo dowiedzieć. Druga informacja jest taka, że już dwudziestego dziewiątego kwietnia ruszamy z nowym projektem, który tworzyliśmy przez całą zimę razem z Jankiem Kilińskim z Dirt It More. Spodziewajcie się konkretnej, fajnej rzeczy, także obserwujcie nasze kanały, czy na Facebooku, czy na Instagramie, i czy Janek Kiliński, czy Dirt It More. Oczywiście zapraszam do mojej grupy na Facebooku, YouTube Piotrek Krajewski. Będzie się naprawdę działo, także bądźcie czujni. No dobra, to tyle wprowadzenia. Przejdźmy do właściwej części odcinka, czyli czym jest zajawa?
No trochę więcej dni, żeby było mega, mega kozacko, ale i tak było kozacko.
Temat podejścia do zajawki, podejścia do pasji już chodzi mi trochę po głowie. Myślałem, żeby nagrać o tym odcinek, ale to, co zmotywowało mnie najbardziej do tego, żeby nagrać ten odcinek dla Was, to to, ile osób działa i wspiera Kazurkę.
Jak zobaczyłem, jak dużo osób kopie, sprząta, dba o to miejsce, oferuje pomoc, pyta się, co może zrobić, jeżeli nie może przyjechać i kopać, pyta się, jaki jest numer konta, żeby przelać nam pieniądze na, na nasze stowarzyszenie, żebyśmy mieli środki, czy na kopanie, czy na folię, czy na nowe wybicia. Super, dziękuję pięknie. Więc ten odcinek, podejście do zajawy, podejście do pasji, chciałbym dedykować wszystkim osobom, które przychodzą, działają na Kazurce, dbają o to miejsce i dzięki temu mamy naprawdę wspaniały spot do jazdy. Mega wielki dzięki, piona! Dobra, więc przejdźmy już sobie do sedna. Czym jest pasja, czym jest zajawka. Dla mnie, jak zaczynałem jeździć na rowerze, kiedyś grałem dużo w piłkę i spędzałem całe dnie na boisku i myślałem, kurczę, jak będę trenował, to na pewno będę najlepszy i w ogóle będzie super. Ale potem po jakimś czasie zdałem sobie sprawę, że jesteśmy zależni od innych. Jedna kontuzja wywołana na przykład faulem, czy po prostu kontaktem z inną osobą może sprawić, że będzie po wszystkim. Także wtedy gdzieś tam zacząłem już odchodzić od piłki nożnej, no i podszedłem do roweru. Zawsze się mówi, że każdy jeździł na rowerze, ale ta jazda na rowerze, na którym skaczemy, spadamy z dachu, czyli na początku oczywiście zeskakujemy z krawężników, z jakichś schodów, wyskakujemy z schodów, później jak gdzieś znajdziemy jakiś mały dach, to z niego zeskakujemy. Oczywiście tak, pozdrawiamy pana Pawła, prekursora tego sportu, <laughs> oczywiście w żartach. Jak ja zaczynałem, no to ten rower to była taka forma odskoczni od codzienności, robienie czegoś innego, czegoś takiego, czego nie robią wszyscy. I to może na początku nie była najlepsza pobudka, żeby robić coś innego niż wszyscy, ale z czasem już podszedłem do tego jako taka forma spędzenia czasu. Wyjść z domu, pojechać sobie po osiedlu, zbadać jakieś nowe miejsca, których nie znam, a przy okazji popróbować sobie poskakać, zeskakiwać, kombinować jakieś różne manewry. Także od tego wszystko się zaczęło, no i tak naprawdę toczy się do dnia dzisiejszego.
Dobrze!
Czyli pasja jest ciągle taka sama, ale podejście do tego wszystkiego mocno mi się zmieniło przez cały czas, jak jeżdżę na rowerze. A już jest to szesnaście lat, także mam już naprawdę niezłe spojrzenie z perspektywy czasu na to podejście do zajawki. Tutaj Wam przytoczę małą informację na początek, jakie może być mylne założenie. Jak zaczynałem jazdę na rowerze, to w swoim rowerze miałem V-brake'i i byłem przekonany, że jak będę w swoim rowerze miał hamulce tarczowe, to na pewno uda mi się wskakiwać na mega wysokie rurki, na mega wysokie murki, w ogóle będę najlepszy. I to, co mi przeszkadza w tym, że nie mogę tego robić, to są na pewno hamulce tarczowe, bo oglądałem Extreme Sports, tam każdy miał hamulce tarczowe, wiadomo, Drop-in T V, więc już byłem przekonany, że to na pewno jest to. Wiecie, jak bardzo się zawiodłem, jak miałem już taki rower Kona Shred w kolorze Brązowym. Jak się okazało, że mam te hamulce tarczowe, a dalej nie umiem podskoczyć, no powiem Wam, że byłem mega zawiedzony. Oczywiście, no nie przestało mnie to kręcić, żeby jeździć i chciałem się dowiedzieć, jak podskakiwać, co zrobić, żeby jeździć, w ogóle jeździć, w ogóle odrywać się od ziemi, ale no ten zawód był naprawdę, <laughs> naprawdę bardzo duży. Później, jak już nauczyłem się trochę jeździć, no to mi zajawka polegała na tym, żeby spędzać czas ze znajomymi, żeby jeździć na różne miejscówki, ale jak już się nauczyłem robić sztuczki, to już było to nacechowane tym, żeby wszędzie robić sztuczki, żeby tak wiecie, zwracać trochę uwagę na siebie.
Oczywiście, że oczywiście.
No, taki, taki, taki kiedyś byłem, teraz jak się zastanawiam nad tym, to po prostu tak było, więc też robienie sztuczek było, o zobaczcie, jaki jestem kozak. I szczerze mówiąc, to jest takie średnie podejście. Ale też dzięki temu jestem w tym momencie, w którym jestem, mam duży bagaż doświadczeń z różnymi sztuczkami, także
Ciekawie, ciekawie, nie spodziewałem się, że...
Myślisz, że do przebudowy?
Nie, nie, myślę, że nie.
to takie podejście, ja jestem najlepszy, zobaczcie, robię jakieś grube rzeczy, będę ryzykował, nie jest do końca najlepsze. Czyli na początku moją największą zajawą było robienie sztuczek, ale później po mniej więcej ośmiu latach, jak już udało mi się zdobyć mistrza Polski, już naprawdę byłem w mega, mega formie, zacząłem odczuwać ból pleców. No i później okazało się, że moje plecy nie są w najlepszej kondycji, więc wtedy jedną całą zimę w ogóle odpuściłem jakikolwiek rower, skupiłem się na przygotowaniu motorycznym, tak żeby być gotowym do jazdy na rowerze. I wiecie, byłem taki już troszeczkę przestraszony, że kurczę, ja nie wiem, czy ja wrócę na rower, nie wiadomo, co to będzie. Jeszcze współpracowałem wtedy z takimi nie najlepszymi lekarzami, którzy mi nastawili: no jeszcze trochę pan tak pojeździ i straci pan czucie w nogach, także proszę się lepiej zastanowić. To jest takie podejście, jak ktoś wam coś takiego mówi. No nie ma styczności z takim sportem, też ma podejście takie, że najlepiej to siedzieć cały dzień, nic nie robić, się nie ruszać. Mała zmiana, wysiadła mi przed chwilą lampa, także miałem przerwę na ładowanie, ale wracamy do tematu. Więc jak zaczynałem, dla mnie zajawką było wychodzenie na rower, po prostu jeżdżenie. Później przeszło to w robienie sztuczek, a teraz jestem już na takim etapie, że zajawką dla mnie jest przede wszystkim przekazywanie wiedzy. Oczywiście skupiam się na swojej jeździe, bo kręcą mnie transfery, mega się jaram manualami, no i super czerpię przyjemność z tego, że mogę sobie polatać na hopeczkach fajnych, rytmicznych, też pobawić się gdzieś w terenie, oczywiście spędzać czas ze znajomymi, bo nie ma praktycznie nic lepszego niż wyjście na rower w dobrej ekipie, polatanie sobie fajnymi pociągami na miejscówce w bike parku, no mega, mega fajne spędzanie czasu z najbliższymi, także super. I takie przejście, jak zaczynałem właśnie od takiego podejścia takiego troszeczkę buzacyjnego do takiego podejścia już bardziej projektowego, rozkminowego, nie jest wszystko za wszelką cenę, na większym luzie. Myślę, że tutaj takie zdystansowanie się to jest dla mnie teraz podejście do mojej pasji i dzięki temu Z uśmiechem na twarzy, naprawdę serio, chociaż kiedyś bym w to nie uwierzył, wstaję rano i umawiam się z kursantami na szóstą rano, za co mega ich podziwiam, szacun za to, że chce Wam się wstawać rano i działać. Mega, mega propsy, panowie. I tutaj taka mała anegdota, bo częsta sytuacja, <laughs> którą spotykam w sezonie, jest taka, że na przykład o siódmej jest full ludzi na pump tracku czy na hopeczkach, ósma, ósma trzydzieści wybija pusto. I widzicie, to też jest tak, że żeby to robić, no nie można tak, a pójdę spać o pierwszej, wstanę o szóstej i jakoś to będzie, no tylko widzicie, już do tego trzeba dostosować swój plan dnia w takim stopniu, żeby pójść wcześniej spać, mieć siłę, pojechać rano na spot, pojeździć, zaliczyć trening, dobrze się pobawić, wrócić do domu i zacząć swoje obowiązki. Wszystkie przebitki, które widzicie, są z Kazoory i mega wielkie podziękowanie dla wszystkich osób, które przychodzą i z własnej woli kopią, dbają o to miejsce, bo temat kopania jest mega bardzo powiązany z tematem jazdy na rowerze. Bo jak ktoś przychodzi i zaczyna kopać, zaczyna pomagać, to zaczyna sobie zdawać sprawę, że tworzenie miejscówki i dbanie o nią jest jak z jazdą na rowerze i ogólnie jak z każdą pasją, czyli jeżeli chcemy być coraz lepsi, musimy to pielęgnować. Zrobimy jakieś wybicie, zrobimy lądowanie, zrobimy jakiś element, spadnie deszcz, trzeba robić od nowa. I jeżeli chodzi o naukę jazdy, jest podobnie. Przyjeżdżamy, robimy jednego dnia wszystko, co chcemy, bawimy się oczywiście gdzieś tam w swoim zakresie, a później następnego dnia przyjeżdżamy i już nic nie pamiętamy. Takie dni się zdarzają, także tutaj po prostu trzeba podejść do tego na spokojnie. Każdy może mieć czasem nie swój dzień, że tutaj nie powinniście podchodzić, a kurczę, już mi nie wychodzi, jestem zły, tylko starać się czerpać z tego jak największą przyjemność. No i zachęcam wszystkich do spróbowania swoich sił z kopaniem, z budowaniem torów do jazdy, czy w miejscówce, na której jeździcie i tylko przyjeżdżacie i coś tam, jesteście cicho ciemnymi z boku, to oczywiście odwołanie do podejścia do kopania, filmu, w którym charakteryzowałem wszystkie osoby, które są na miejscówkach. Ale zachęcam Was do tego, żebyście spróbowali swoich sił, zobaczyli, jak to jest klepać wybicie, klepać lądowanie, bo to naprawdę uzależnia i gra w laser games, czyli robienie idealnych wybić, idealnych lądowań, idealnych kształtów naprawdę uzależnia. I tu odsyłam Was do profilu. Trzeba przykryć na Instagramie. Nasz dobry kolega Adrian naprawdę umie w laser games, także polecam Was obserwować jego profil. Wprowadzenie od mojego jednego z moich kursantów, który mówi, że no jak mnie żona prosi, żebym coś tam pokopał, to tak średnio w ogródku, nie mam zajawy. A jak przychodzę na hopki i pomagam budować po czymś, co będę jeździł później, no to nie ma problemu. Mega szacun za to. Kolejny z takich elementów, który warto poruszyć, jeżeli chodzi o podejście tutaj do zajawki, do tego naszego sportu, to kontuzje.
I tu oczywiście odsyłam Was do mojego filmu Podsumowanie gleb z zeszłego roku, gleby dwa tysiące dwudziestego. Tam scharakteryzowałem pokrótce czynniki, które wpływają na to, że się wywalamy, ale tu chciałbym podejść do tego od drugiej strony, czyli bardzo często jest taka sytuacja, ja też tak miałem, że jak się wywalimy, złamiemy sobie kość, doznamy jakiejś kontuzji. Jeżeli czujemy, że rower to jest to, co nas naprawdę mega kręci w życiu, to nawet jeżeli mega się rozwalimy, to już odliczamy dni do tego, żeby wrócić na rower. Ale tutaj taka moja wskazówka, że chciałbym, żebyście pamiętali, że jeżeli kochacie jeździć na rowerze, chcecie być w tym coraz lepsi i zdarzy się taka sytuacja, że jesteście kontuzjowani i nie możecie wrócić na rower, to to jest dobry moment, żeby wtedy ponaprawiać, czy powyrównywać, czy ogarnąć wszystkie inne rzeczy, na które nie macie czasu. Bo lepiej jest zrobić to, co macie zrobić, wypełnić swoją robotę, czy w przypadku młodzieży na przykład zrealizować jakieś projekty, przygotowanie do matury, ogarnięcie projektów na studia, czy tak samo jakieś rzeczy w domu, czy w pracy, wszystko to, żeby sprawić, że tak w czasie tej kontuzji macie czas produktywnie spędzony i później ze spokojem możecie wrócić na rower i być gotowi, żeby dalej jeździć. Oczywiście tu też taka wskazówka, albo zrobicie coś ze swoim ciałem i doznacie kontuzji, to pamiętajcie, że wasze ciało ma być w stanie wytrzymywać obciążenia całe życie. Więc jeżeli wrócicie do sportu tydzień, dwa czy miesiąc później, to i tak w skali życia to naprawdę nie jest dużo, a pamiętajcie, że z tej kostek, kolan będziecie korzystali, także one mają wytrzymywać całe życie, więc tutaj prośba, spokojnie, wiadomo, że każdy chce wrócić, ale lepiej odczekać jeszcze chwilę, przy-, zrobić rzeczy, które macie zrobić, czy przygotować się jeszcze fizycznie, potrenować sobie z zadaniami, które na przykład dostaliście od waszego fizjoterapeuty i potem dopiero na spokojnie wrócić na rower, żeby móc cieszyć się z tego sportu jak najdłużej. Jeżeli chodzi o moje podejście do tego tematu kontuzji i jeżdżenia na rowerze, to oczywiście każdy mi mówił: Piotrek, to jest niebezpieczny sport, Piotrek, zrobisz sobie krzywdę, tak jak mama mówiła, Piotrek, nie rób salt. Jeżdżę dalej, robię salta, ale przez to właśnie, że chcę jeździć jak najdłużej i mam, i mam taki plan, żeby jeździć do końca życia, wiem, że jak już w tym roku będę miał trzydziestkę, to muszę temu szczęściu do jazdy pomóc. Taki, wiecie, sfokusowany, czyli trzymanie diety, trening, cała koncentracja, żeby przygotować swoje ciało, żeby jeździć jak najwięcej. No a druga sprawa, wiecie, jak przychodzą do mnie kursanci i na przykład czasami trenuję jakieś kluby kolarskie, no to jednak muszę być wysportowany, żeby nadgonić za dzieciakami, więc oczywiście trener musi nie tylko mieć wiedzę teoretyczną, ale i praktyczną, no i mieć kondycję, także tego się trzymam. Po omówieniu tematu kopania i kontuzji, to warto jeszcze podsumować, że jazda na rowerze w takiej odmianie grawitacyjnej jest sportem podwyższonego ryzyka. Także jeżeli na przykład macie gorszy dzień i chcecie odreagować wychodząc na rower, a pójdę na hopki, wyżyję się, bo przez to, że jesteście zdekoncentrowani, może dojść do jakiegoś błędu i może się to przyczynić do kontuzji. Kopanie jest taką fajną formą na przykład wyciszenia się, bo można przyjść, na przykład postanowić, dobra, dzisiaj robię cały bok lądowania, najpierw go zgrabię, potem go przepielę, potem go ładnie sklepię, wyrównam Dokonam swoje wejście do gry Laser Games, zrobię tą całą rzecz i dzięki temu też macie realny efekt, tak? Bo popracowaliście godzinę i widzicie, że przez tą godzinę pokopaliście, to jest wasze przyłożenie się do sportu, do miejscówki, udało wam się, wiecie, zrzucić z siebie tą negatywną energię, poruszać się. To żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, że idziemy na rower, coś nam nie wychodzi i tą naszą złość przekierowujemy na naszą pasję. I tutaj od razu z tego chciałbym przejść do takiego tematu, którym jest pasja, a praca. To mówi się, że jeżeli będziesz pracował z czymś, co cię kręci, co jest twoją pasją, to twoja praca w pewnym momencie przestanie być pracą, tylko dalej będzie zajawką. I jak najbardziej tak jest, ale pamiętajcie, że nie każdy ma to szczęście, żeby być w stanie utrzymać się z roweru. Lepiej koncentrować się na rzeczach naokoło, kombinować nagrywanie filmów, może zostanie trenerem przygotowania motorycznego, organizowanie wyjazdów, czy po prostu prowadzenie jakiejś działalności związanej z biznesem rowerowym, otwarcie sklepu. Oczywiście o tych wszystkich rzeczach też przybliżymy Wam w naszym nowym projekcie, także tam będziecie mogli posłuchać i poczerpać trochę inspiracji. Ale podsumowując, chciałem Wam powiedzieć, że naprawdę niewiele osób ma to szczęście, żeby robić to, co kocha, więc to nie jest tak oczywiście, że odradzam Wam, że to jest niemożliwe, bo to nie, nie taka jest moja myśl, ale pamiętajcie, że jeżeli założycie sobie coś w życiu, że będziecie zawodnikiem, będziecie mocno trenowali, stawiacie wszystko na jedną kartę, jeżeli będziecie mieli szczęście, to jest szansa, że się uda, a jeżeli będziecie mieli pecha i postawicie wszystko na jedną kartę i na przykład doznacie kontuzji, to będziecie z niczym. Więc ze swojego doświadczenia chciałbym Wam zasugerować, jeżeli jesteście młodzi i zaczynacie tą zajawkę i liczycie na to, że będziecie kolejnym Semeniukiem, to może być różnie. No niestety lampa padła, także wybaczcie, już teraz będę troszeczkę ciemniej. Widzicie, tutaj uciekła, <laughs> uciekła myśl. Więc musicie po prostu pamiętać o tym, że nie każdy będzie miał to szczęście, żeby móc utrzymywać się ze sportu. To nie znaczy, że jeżeli dobrze nie poukładacie swojego życia, nie będziecie mieli czasu na to, żeby wychodzić, jeździć na rowerze. Więc fajnie jest mieć podejście takie, że skupiam się na czymś innym, pieniądze zarabiam gdzie indziej, a rower jest tylko dodatkiem i wtedy będzie to najlepsza rzecz, jaka może Was spotkać. Bo pamiętajcie, tak jak powiedziałem wcześniej, że jeżeli założycie sobie, że rower to będzie Wasza praca i w pewnym momencie zaczniecie traktować rower jako powiedzmy tą przysłowiową pracę od dziewiątej do osiemnastej, to może w pewnym momencie być tak, coś takiego, że po prostu znienawidzicie Waszą pasję i znajdziecie się w takim momencie, kiedy całe życie jeżdżę na rowerze, już nie mogę jeździć na rowerze, i co teraz? Często słyszymy takie historie, że ktoś pracuje po godzinach, do, wstaje rano, robi jakieś dodatkowe rzeczy po to, żeby zebrać pieniądze, żeby kupić rower, czy żeby dozbierać pieniądze i polecieć na wymarzonego tripa, na przykład do Whistler, czy gdzieś do jakiegoś europejskiego bike parku. I właśnie takie poświęcenie w sytuacji, kiedy nie ryzykujemy, tylko mamy pieniądze, daje nam naprawdę dużą swobodę. I oczywiście w dzisiejszych czasach, kiedy mamy, wiecie, szalejące social media, influencers in the wild, TikToki, Instagramy, YouTuby, Jest takie przekonanie, że każdy może zostać gwiazdą i każdy może działać, ale prawda niestety jest bardziej bolesna i niestety nie każdemu uda się to zrobić. Ale na pewno znalezienie Wam normalnej pracy, w której będziecie po prostu pracowali, zarabiali pieniądze, a rower traktowali jako pasję życia, ale jako dodatek, a nie na przykład nie forma taka, że chcecie z tego żyć, to na pewno będzie Wam się lepiej po prostu na rowerze jeździło i nie będziecie czuli presji, a przecież chodzi nam o to, żeby mieć z tego jak największą zajawkę, jak największą pasję, a nie gdzieś tworzącą się presję i częściowe po prostu wypalanie tego. Także tutaj zwróćcie na to mocną uwagę. Że właśnie też czasami miałem takie sytuacje, że jak miałem jakieś gorsze dni, coś mi się tam nie układało, wychodziłem na rower, chciałem się wyżyć, próbowałem jakichś nowych rzeczy i w tym momencie była podwójna frustracja, bo nie dość, że miałem zły humor jakimiś zewnętrznymi rzeczami, to jeszcze na rowerze mi nie wychodziło, już wtedy po prostu miałem tak, że już miałem dosyć tego wszystkiego, no ale jakby tutaj takie rzeczy się zdarzają, także czasami warto postawić wszystko na jedną kartę, ale wtedy zawsze dużo ryzykujemy i to o tym musicie pamiętać. Oczywiście, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, ale z drugiej strony czasem lepiej jest odpuścić, zrobić coś bezpieczniejszego i mieć pewność, że nie ma ryzyka. No ale to już wiecie, to już musicie odpowiedzieć na to sami, ale tak jak mówię, już niedługo w nowym projekcie postaramy się Wam trochę przybliżyć różne możliwości, z których możecie skorzystać. Tu na koniec chciałbym Wam powiedzieć coś, co ja zrozumiałem dopiero po jakimś czasie i szczerze mówiąc nie do końca mi wychodzi jeszcze, ale staram się nad tym pracować, czyli warto jest odpoczywać od swojej pasji. To znaczy, że jeżeli na przykład w moim przypadku ja szkolę, nagrywam filmy, jeżdżę na rowerze, działam z Kazoorą, to jest tutaj związane z rowerem i to jest oczywiście mega zajawkowe, ale w pewnym momencie łapiesz się na tym, że jeździsz tylko na rowerze, nie rozwijasz się w żadną inną stronę i to w pewnym momencie, jeżeli twoja pasja, drogi życiowe ci się pokrzyżują albo po prostu z-, będą takie okoliczności, że już na przykład nie możesz dalej jeździć, nie masz czasu albo coś się podziało, a zaprzestałeś na przykład kontaktów z innymi osobami, które nie są związane z rowerem, czy po prostu olewałeś na przykład rodzinę i nie spędzałeś z nimi czasu, bo wolałeś wyjść na rower, no to czasami warto się zastanowić, że jednak ten rower nie ucieknie i też trzeba pielęgnować inne obszary swojego życia, więc tutaj na to Was uczulam, żebyście też czasami zrobili sobie przerwę i na przykład może nie wyszli na rower, albo poszli na trening, zrobili jakieś rzeczy z pracy, ze szkoły, spotkali się z babcią, spotkali się z rodzicami, poświęcili czas swojej dziewczynie, swojej partnerce, ale naprawdę to są rzeczy ważne i trzeba sobie być w stanie dzielić swoje życie na różne elementy, żeby było trochę tego, trochę tego, trochę tego i będziecie w stanie czerpać z tego życia jak najwięcej. A jeżeli będzie tak, że jednej rzeczy jest najwięcej, a inne olewacie, to nagle jeżeli coś pójdzie nie tak z tą główną rzeczą, to później okolica, te wszystkie rzeczy naokoło mogą też na tym ucierpieć i będziecie w takiej sytuacji, kiedy ciężko to odrobić. Także miejcie to na uwadze. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zastanowiliście się trochę nad Waszym podejściem do zajawki, do kopania, do tego, co Was kręci.
Mam nadzieję, że też zainspiruję Was do rozwijania się i patrzenia na różne rzeczy z różnych perspektyw, bo takie jest życie, żeby starać się rozwijać i kombinować. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu komentarza taktycznego. Będę wdzięczny za lajka i zostawienie subskrypcji. A za tydzień w kolejny czwartek przygotuję dla Was film, w którym opowiem Wam o kilku ćwiczeniach, które mogą Wam pomóc poprawiać Waszą stabilność w locie. Czekajcie na kolejny odcinek, a na koniec wiecie, subskrypcja, poprzedni film, inny film. I do zobaczenia, ziomale!
Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette, yeah. Riding around the city with a